Po raz pierwszy od bardzo dawna na Robloxie. Eluwina Misowina, a to kolejny odcinek z gry Roblox. Nie było chyba Robloxa na kanale dwa tygodnie. Ostatnio jak był Roblox, no to był ten tryb, no to powracamy znowu. Ale dlaczego Misowskyy? Ludzie, ja mam dwieście tysięcy speeda, więc w przenośni możemy sobie wydać sto tysięcy speeda. A dlaczego ty, tylko sto tysięcy, a nie wydać wszystko? Bo ponieważ mam aktualnie, kurde, nie umiem zobaczyć, e, chyba, chyba mam właśnie sześć winów, a skoro mam sześć winów, e, czekajcie, może tu jest, a chyba to tutaj jest, e, race wins, no, no nie mogę po prostu, ale raczej mam sześć winów, wy widzicie, ja tutaj nie przez te nagrywarki i w ogóle, sorry, jeśli będzie bardzo dziwny dźwięk, e, i w ogóle muszę się też przyzwyczaić, bo też dawno nie grałem w Robloxa. E, a, jeszcze co, odblokowałem nowy świat. E, I pomyślałem, że jeśli przejdę to za pierwszym razem, no to startuję e, e, z tego świata, a jeśli nie przejdę go za pierwszym razem, no to po prostu zostawiam na odcinek. Na odcinek. No i ogólnie tutaj e, jestem ja, czyli pingwin. No bo pingwin to taki jeden z, jeden z moich zwierząt takich, znaczy nie, że mam pingwina czy coś, ale ogólnie bardzo lubię pingwiny, nie? Na przykład jak jest, no to mogę sobie też obejrzeć, e, tak a propos pingwiny z Madagaskaru i tak dalej. E, I teraz, dzisiaj wygrywamy jeden wyścig, który jest aktualnie, ale nie, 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 nie. Ale widzieliście to, widzowie? Czy wy to widzieliście? Czy, czy wy to widzieliście, widzowie? Te, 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 typowy dzieciak, który, który się przechwala, że e, udało, udało mu się nie spaść. Ale ja chyba nie grałem właśnie od, od poprzedniego odcinka z Robloxa. Ja w ogóle w, go, w niego nie grałem. Znaczy nie, chyba dwa dni albo po prostu po odcinku farmiłem. E, I chyba jeden dzień po też trochę pofarmiłem. E, stąd... Nie, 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 nie! <laughs> Widzowie, tak blisko. Stąd mam to dwieście tysięcy speeda. A za sto tysięcy speeda plus siedem, e, siedem winów, sto tysięcy speeda i siedem winów to jest nowy świat. Znaczy nowy świat. No będę mógł odblokować nowy świat. Tylko muszę mieć e, powyżej stu tysięcy speeda albo sto, albo, albo po prostu równe sto tysięcy. E, specjalnie sobie zrobiłem dwieście tysięcy, nie wiem dlaczego, ale w ogóle jak weszłem do gry, to ja zapomniałem, że mam e, tyle speeda, nie? I jak ja się ruszyłem, to ja przypadkowo wbiegłem w jedną rzecz za trzysta robuxów, nie? Znaczy to nie jest takie ważne zbytnio, ale tylko chciałem wam tak powiedzieć, nie! Ej, widzowie, dopóki tam nie przejdę, E, to ja nie idę na wyścig. No dobra, jak będzie następny wyścig, to pójdę. Ale tak czy siak w tym odcinku próbuję to przejść. E, sorry, jeśli będzie cringe'owy odcinek, w sumie to bardziej, więcej cringe'u jak dla mnie jest chyba na odcinkach z Fortnite'a, bo raz nas boty zabiją, raz mnie e, zabije Bambik e, i to z killofa. E, e, tutaj też jest cringe w ogóle. E, pewnie wy widzicie e, cały ekran, bo jeśli widzicie cały ekran, no to sorry za te powiadomienia z Discorda, bo e, przez cały odcinek raczej będą powiadomienia z Discorda. E, e, tutaj się pojawi wiadomość od bota, tutaj od właściciela, po prostu będzie milion takich wiadomości, więc e, zbytnio nie będzie już Robloxa, no chyba że właśnie z, z konta Misowskyy jeden dwa trzy, ale już tak trochę mniej właśnie z tego konta. Dobra, mam jeszcze piętnaście sekund od teraz, aby to przejść. Czy w piętnaście, w piętnaście sekund ogólnie się to da e, przejść? Tylko wiecie, co jest dla mnie najbardziej problematyczne? Nie, nie gadaj! Jest, widzowie! Nareszcie! Akurat zdobyłem, akurat zdobyłem lawowy świat, nie? Widzowie, mamy lawowy świat. Nie, oni chyba nie mają szans ze mną. A, czekajcie. E, zobaczymy sobie, jak teraz e, fioletowy. No, fioletowy jest całkiem spoko. trzy, dwa, jeden i go. Lecimy, widzowie, nie! Lecimy, widzowie, nie! I widzieliście to, ale fail, widzowie! To był mega fail. Ej, czekajcie, ile to daje? A w ogóle tutaj trzeba mieć dziewięć rebirtów i piętnaście. Ej, czekajcie. Znaczy, nie, dobra, bo chciałem powiedzieć, że niby te rejsy, no to te rebirty, rebirty, a tam trzeba mieć siedem winów, a pamiętam, że miałem sześć i do tej pory nie, nie wygrałem. Jak ja skoczyłem, to myślałem, ja już taki pewny byłem, że podwójnie skaczę. A ciągle ten skok jest taki sam, e, jak widzicie, e, więc muszę skakać po jeden, a jest, jestem szybki, ale skaczę ciągle po jeden i tak sfailowałem, nie? E, dobra, ciekawe ile daje to. Aha, ej, widzowie, zobaczmy, ile pety kosztują. Uwaga, pięćdziesiąt tysięcy za jednego peta? Tutaj jest Unique. Ej, dobra, teraz tematyka Fortnite'a się, się kłania, bo w poprzednim świecie, patrz, bo tutaj jest taki król, nie? Można powiedzieć król ognia. E, to wracamy do naszego świata. E, tutaj i tutaj za trzydzieści tysięcy jest król lodu, więc była taka, można powiedzieć, drama, nie, po prostu król ognia był więziony przez króla lodu. Ogólnie się uwolnił i wszystko, ale tylko taka trochę tematyka Fortnite'a tutaj się kłania, że taka fabuła, znaczy ja zbytnio się nie interesuję, tylko pamiętam, że słuchałem e, u jednego youtubera. E, chyba pamiętam, ale też się nie chcę z, z, ten, nie chcę zdradzać kto, znaczy to oczywiście bym zdradził, ale ja po prostu nie, ch- nie chcę mi się zdradzać. Znaczy to jest po prostu boom, powiedziałeś i już z głowy, ale ja po prostu, dobra, fioletowy jest całkiem spoczko. Teraz zobaczymy to za pięć rebirtów. Aha, to jest, ej, to jest po prostu zielony. Aha! Widzę, czarny na końcu. No spoczko, spoczko. Teraz tylko zielony, bo pamiętam, znaczy ogólnie, e, no biały, no to jeden repirt, repirt, e, rebirth. E, ja pamiętam, że grałem tym. I właśnie to jest ten sam efekt, tylko że z zielonym, nie? I, no to pobiegajmy chwilę z tym i może zmienię. E, widzowie, to jest w ogóle taki bardziej pogadankowy odcinek, co? Ty, gdyby tam nie było tej ściany, to ja bym mógł wypaść, można powiedzieć, poza mapę. Dobra, Misowskyy, skup się. Ty biegasz ciągle po tyle samo. Y, jesteś bardzo szybki, ale biegasz po tyle samo. E, nie myśl sobie, że skaczesz po dwa. I uwaga, jeśli uda mi się wygrać, a wygranie to jest co najmniej trzecie miejsce. Nie no, ja jestem taki szybki, że... E, znaczy taki szybki, no po prostu oni nawet nie są równo ze mną, ani no zbytnio za mną, no. Nie! Nie! Ja to mogłem wygrać i mieć już to z głowy. Ale Misowskyy jak zwykle musi to przedłużyć, zagapić się, źle mieć kamerkę i elo, nie możesz, więc czekamy kolejny, nie, i teraz on to wygrał, dwadzieścia tysięcy poleciało do niego. A, i dzisiaj tak ogólnie e, e, będą e, tak bardziej e, dzisiaj grane wyścigi. Zagramy jeden, spróbujemy zrobić rejs, nie uda się, będzie wyścig, no to idziemy po prostu na wyścig, mimo to, że będziemy w trakcie robienia rejsa. E, I w ogóle właśnie farmimy teraz e, na, te, na tej nowej wyspie. I czekajcie, bo chcę zobaczyć trochę... Ej, dobra, e, mówiłem, że można wydać pięćdziesiąt tysięcy, a pięćdziesiąt tysięcy to można wydać tutaj. Znaczy pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy, no to wydaję sto tysięcy na dwa jajka i wypada mi tylko to, więc nawet bym nie, nie mógł ulepszyć na złotego, znaczy on też nie jest złoty, ale to jest mój taki pierwszy, bardziej epicki, dlatego go mam. Nie mam nikogo z lodowego świata, po prostu nie chce mi się wydawać jak na razie. Wydawało mi się przez chwilę, że to ktoś, który jest tak szybki, że on miał e, takie czarne i takie e, właśnie e, coś takiego.
Akurat weszli, yy, więc po prostu wydawało mi się, że po prostu to czarne, albo po prostu to było car- całe czarne, tak w sekundę przeleciało, nie? Takie X D. E, dobra, trzydzieści sekund i w ogóle bułeczki mi przynieśli, e, więc dziękuję bardzo. Dobra, dobra. No w sumie bułeczki, no. Znaczy nie bułeczki, bułeczki, tylko te grzanki można powiedzieć bardziej. Te takie bułki, takie ciepłe. E, napiszcie w komentarzach, czy lubicie w ogóle takie bułki. I się nawet cieszę, że nagrywam e, kolejny odcinek z Robloxa. Ja wiem, że mogłem go nagrywać kiedy chciałem, ale zbytnio teraz się zająłem Fortnite'em i teraz taki luźniutki odcinek z Robloxa. No i... O, akurat trafiłem. Dobra, Misowskyy, skup się. Skup się, bo to mogą być szybsze od, osoby od ciebie. Mają jakieś lepsze pety. Pewnie są szybsi. Ważne, abyś miał co najmniej trzecie miejsce. Misowskyy, masz się skupić. I nikt mnie nie może... No nie, ale żeby tak na serio? Że teraz za szybko nagle? Nie, po prostu to jest śmieszne. Rebirta mogę zrobić, ale wtedy stracę moje dwieście tysięcy. A chciałbym mieć ten świat i wtedy mogę robić rebirta, nie? Nie, no po prostu tysiąc I Q, nie? Że tak zrobiłem. Ja ciągle, już jest dziesięć minut odcinka, powinienem to dawno wygrać, ale w poprzedniej, nie tutaj jak spadłem, tylko jeszcze wcześniej mogłem to wygrać, ale się obróciłem i spadłem. Jak ponownie się obróciłem, więc takie X D. No i bym miał to już z głowy, ale chyba odcinek będzie miał z około dwudziestu minut. Um, znaczy dwadzieścia minut i dopiero to zrobię. Aha. Mm. E, sorry tutaj, bo tutaj są powiadomienia na Discordzie. Ale pewnie, nie, a zająć życie to ta nagrywarka nagrywa cały ekran, czyli tutaj jak przychodzi mi Discord, e, to widoczne jest. A jak nagrywam na O B S-ie, to na szczęście to jest niewidoczne, więc chyba przejdę, jeśli chodzi o Robloxa, no to przejdę na O B S-a już niedługo, bo jak na razie właśnie nagrywam na tej słabszej nagrywarce e, właśnie ten, e, jak to się mówi, e, Robloxa. I w ogóle Among Us już niedługo, albo zbiorę ekipę, albo pierwszy odcinek będzie z randomami po prostu, nie? Że po prostu Pubik i Elon. Ej, w ogóle e, ja dołączyłem chyba do czterech, pięciu serwerów, aby pograć sobie w Among Us, nie? I na jednym serwer, na, na jednym serwerze, który się nazywa Gracze Among Us, praktycznie codziennie ktoś gra w Among Us i mogę z nimi pograć. Bo ja lubię tą e, grę bardzo.
Nie dość, że mi weszli, nie dość, że praktycznie nic nie zrobiłem przez to i zapomniałem coś, o czym mówiłem, a jeśli nic nie mówiłem, no to spoko, to jeszcze przegrałem, nie? Zaraz mi znowu wejdą i będę musiał wyciszyć mikrofon. Cud, że w tej nagrywarce jest też wyciszenie mikrofonu, nie? To jest po prostu najlepsze, że w nagrywarkach jest wy-, wyciszenie, e, mikrofonu. Wtedy ktoś ci wchodzi, wy-, wyciszasz się, jelo. Dobra, będę nabijał speeda. Co z tego, że będę za szybki i nigdy nie zrobię właśnie tego i będzie to przełożyć. Znaczy nie wiem, może dzisiaj, e, nagram Ninja Masters jeszcze z tego konta za chwilę, ale wątpię. Przynajmniej jest jeden odcinek z Robloxa, nie? Po tak długiej przerwie. Chyba będzie miał... No chyba dam tytuł tutaj, jak widzicie widzowie, no to raczej jest tytuł em, Roblox e, po, po długiej przerwie. No to było taka niby tydzień, niby dwa, ale ogólnie było tyle Fortnite'a pod rząd, chyba osiem albo co najmniej pięć odcinków pod rząd z Fortnite'a, więc trzeba zrobić przerwę i Roblox. Znaczy ogólnie też, jeśli będzie coś ciekawego, to nagram Fortnite'a. Em, nagram ten tryb nowy, tryb okresowy, e, który za chwilę się kończy, pewnie jutro albo pojutrze. Mam nadzieję, że pojutrze, bo jeśli jutro go nie będzie, to po prostu nie będzie filmu. I robię tydzień przerwy od nagrywania, albo po prostu od Fortnite'a. Tydzień przerwy, no coś, coś około tego. Około właśnie tygodnia przerwy będę miał. No po prostu ostatnio ba- bardzo dużo nagrywam, wysyłam i w ogóle. To nie jest jakiś montaż, nie bardzo trudny, po prostu wysyłasz takie tam, e, takie tam e, te łatwiutkie rzeczy, no ale widzowie, po prostu jak coś tak robisz i bardzo dużo razy to robisz, no to trzeba zrobić chwilę przerwy co najmniej. Proszę, aby mi się udało.
Ja was proszę. O nie, to jest ten Nowek, który wygrał. Bacony zawsze lepsze od ludzi, nie? Ja w ogóle już zmieniłem chyba awatar, albo ciągle mam tego bacona. No! Tak się pomylam, tak się pomylam i spadam. Nie, naprawdę wy to mówicie. Ale mogę zrobić? Bo jeśli mogę... Bój. Aha, kurde. Jeszcze w nie ten świat weszłem, nie? Po prostu dzisiaj tak z około pół godzinki Robloxa będzie. Tak, pół godziny Robloxa, więc... No bo gdzieś około pół godziny mi to zajmie i będę musiał jeszcze tamto przejść, no to... No, nie wiem, nie wiem. Ale ogólnie, jak ma się pojawić Roblox, to Speed run Simulator niedługo, Piggy dwa podobno ma być w ten weekend, czyli możliwe, że w piątek, znaczy w piątek, no piątek jest dzisiaj, e, możliwe, że w sobotę albo niedzielę, więc pojawi się wielki, ale to ogromny powrót z Piggy. Jeśli ciągle mam ten serwer prywatny za sto robuxów, którego zbytnio nie grałem, e, na cringe odcinku go robiłem. No nie wiem, to był taki cringe odcinek, nie? Ja bym mógł sobie to sam zrobić, on... Ja, ja muszę ci to najpierw zrobić, jeszcze krzyczy na odcinku, nie? Po prostu to jest takie X D. Jeśli tego nie było, no to po prostu X D, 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 D. Że to powiedziałem tak na głos. E, no i po prostu ja sobie pojem i poławczę. I poklikam e, i możemy pogadać ogólnie. Się trochę czuję jak na live'ie. A, co do live'ów. Dzisiaj może się pojawić live na Discordzie. Teraz zmieniłem ekipa Misowskiego. Nie gierki, przecinek, odcinki z Misowski, tylko ekipa Misowskiego teraz jest. Role są, więc są no już takie nowsze rzeczy. Dodaję już boty pierwsze. A, chłop z rebirtem. To jest chłop z rebirtem. Ale rebirta jeszcze nie mogę robić. Znaczy mogę, ale nie gadaj, że ja wbiję jeszcze trzysta tysięcy. Dobra, to mamy dwieście tysięcy do wydania. No przecież ja tego... Dobra. Wiecie co, widzowie? Albo nie, jeszcze nie. Dobiję trzysta pięćdziesiąt tysięcy i kupię pierwsze jajo z tego świata. Tego za trzydzieści tysięcy nie kupowałem, ale już za pięćdziesiąt tysięcy, no to, no to, no to kupuję, nie? Po prostu, bo dawno nie było odcinka. trzysta... trzysta pięć tysięcy speeda na taki parkour. Znaczy mam nadzieję, że ma, jeśli twórca jest z Polski, a wątpię, pewnie z Anglii, Ameryki czy czegoś takiego, to ogólnie ja bym miał e, prośbę do twórcy.
Żeby dać jakieś inne parkury, a nie tylko to. Bo jak masz za dużo speeda, po prostu to tak wkurza mnie. A w ogóle miałem poławczyć, no to poławczymy przy drzewku, nie? Ja sobie pojem. W trakcie odcinka oczywiście. Prawie dwadzieścia minut, no to z pół godziny, czterdzieści minut, coś takiego. Najdłuższy odcinek z Robloxa. Raczej to będzie wtedy. Teraz słyszycie tylko klikanie albo jakieś szumy. Albo jak ja jem. Bo nie mam o czym gadać. Znaczy mam o czymś. Że jest tylko... Nie, po prostu... Nie wiem. Mam Evil Piggy. Evil Piggy chyba nie ma już. Nie można chyba jej dostać. Nie wiem. Mo- sprawdzę na koncie Misowskyy. Jeśli się da, to za tydzień powinno to zniknąć. Nie? Ale wątpię, bo już tego raczej nie ma. Bo nie pokazuje, że jest jakiś kod. Ale przynajmniej mam tutaj Evil Piggy. A i właśnie była drama. Pewnie to mówiłem na którymś odcinku, ale była drama, że e, był ten George z Piggy, którego goniła, nie? Na tym, e, na tym wyścigu. Nie? I w ogóle nawiązanie do Piggy tu jest, właśnie skojarzyłem to. No dobra. Bardzo fajnie wygląda ta Piggy. I cały mój set jest złoty, poza tym, tym i tym. Bo nie da się trzy razy mieć tego. Mumia. No to mumię muszę mieć troszeczkę farta, aby dropnąć jeszcze dwa razy. Um, e, ten. Haur. Na, na, nie pamiętam. Sphinx. Będę na to mówił Sphinx. No muszę mieć mega farta, bo to epic, a epic już jest taki trudniejszy. No chyba, że kupiłeś jajko za trzysta robuxów, no to masz osiemdziesiąt procent na Batmana, który jest epicki. E, znaczy nie epicki, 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 tylko wiecie. Znaczy każdy pewnie wiedział, że klasę. I Evil Piggy się nie da. Znaczy, ale ogólnie to Detektyw, Solider, Skeleton. Znaczy szkieleton, nie skeleton. Na chwilę, nie wiem. Ty! Co? Co? Ale, ale że jestem sam? Ty, to ja mogę na luziku to przejść teraz. Nie! Ja jestem sam, mogę to na luziku przejść. Haha, bardzo śmieszne. Dobra, jestem taki zły, że muszę wydać pięćdziesiąt tysięcy. Muszę wydać pięćdziesiąt tysięcy, zaraz co odrobię. Jestem taki zły. Aha. Muszę mieć siedem rebirtów.
To wydaje jednak trzydzieści tysięcy. Mój pierwszy pet z tej krainy. Ale jestem zły, nie? Jestem taki zły. Zły, zły. Szybko, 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 szybko. I wbijam to. Znaczy nie, ogólnie... Ej, co jest? Say what? Znaczy ogólnie mogę klikać e, jak najszybciej, ale to ogólnie w grze, nie? Jest. E, że to w grze jest, że możesz klikać jak najszybciej. Na przykład taki mega speed. A właśnie... W ogóle zobaczymy, ile ten pet dostaje. Daje. trzynaście, piętnaście, czternaście, szesnaście. Dobra, to cię jeszcze... Sorry, ice bad. Sorry, gościu. Oj, dobra, przejdziemy sobie tego parkura, bo wiem, że go przeszedliśmy, ale tak dla zabawy, dla treningu. Dla treningu. Ej, właśnie, skoro tu są takie parkury, to czemu nie można dodać podobnych do tych wyścigów? Ale że Misowskyy był sam em, i to tak schrzanił, nie? Ja byłem sam tam, nie musiałem się śpieszyć, a i tak ja muszę spaść, nie? Bo po co mam nie spadać? Muszę, ale to muszę spać. Spać. Znaczy spać. Spaść. Sorry. Spać. X D. Dobra. Eee, chciałbym zrobić cięcie, ale się nie da. piętnaście sekund. Czekamy. To jest chyba już siódmy albo ósmy rejs, albo po prostu piąty. No po prostu obstawiam, że piąty, szósty, siódmy na tym odcinku. Że jako wyścig, a nie tam. I ja to przegram. No, wiedziałem, że nie może być tak pięknie. Ej, on jest wolny, ja go mogę prześcignąć. On ma jakiegoś peta z jakiejś nie wiadomo jakiej krainy. Znaczy, tak czy siak, przez to, że ja jestem szybki, to właśnie zginę. Ja przegram przez to, że jestem szybki. Są skupienie. Jest! Wreszcie! Takie skupienie! Bye! Nareszcie! Widzo- Co to są za chmurki? Ale widzowie, tyle czekania! Wydałem aż trzydzieści tysięcy ze złości. Oczywiście w grze, kto normalnie wydaje trzydzieści tysięcy na grę, a nie w grze. Znaczy, w grze, a nie na grę wydałem. Ty, Tutaj jest to, ale teraz jest... Teraz jest jeszcze... Jest Legendary, Legendary, jest Iron Man oraz Kapitan Ameryka. I jest jeszcze Deadpool. I to jest chyba Czarna Pantera. A e, gościu, znaczy aktor, nie pamiętam niestety imienia. A to jest takie trochę słabe, mówiąc o tym, jak nie pamiętam imienia. To no, po prostu aktor, który grał Czarną Panterę, umarł chyba tydzień temu na raka. Więc taka smutna historia, znicze w komentarzach. Znaczy ogólnie pewnie już każdy na YouTubie to powiedział. Ale fajnie, że przynajmniej w Fortnite ma być podobno upamiętniony. Ehm, e, a jak? Znaczy ogólnie ma być jego skin. Podobno. Ty, nie można było tak od razu, tylko musiałem spadać. E, I jest, można powiedzieć, taka miejscówka ala. Jest taka jego miejscówka, na której zbytnio nic nie ma, ale ogólnie to jest taka pantera ze specjalnymi dźwiękami. I czy ja tam kiedykolwiek przejdę? Czekajcie. To jest jakiś tajny świat, do którego nie będę mógł mieć dostępu i będę musiał em, ciągle przechodzić ten... to? Ja proszę, nie. Dobra, teraz nie idę na wyścig. Mówiłem, że będzie dużo wyścigów, bo było i nareszcie się udało. Teraz mi się nie chce. Teraz są skupienie tutaj. Nie! No naprawdę wy to mówicie? Wy to mi naprawdę mówicie? Teraz muszę... No ja to przeskakuję. Ja to przeskakuję. Nie no! Wy sobie jaja robicie. Kurde. No, widzowie. Wiecie co? Ja się poddaję, na następny odcinek to zostawię. Tak samo jak zacząłem z Winkiem e, w Fortnite, to tak to zacznę teraz. Znaczy następny odcinek z tej gry, z tego trybu. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie taki prawie pół godziny Roblox. Nareszcie się udało dobić, ale tak czy siak to jest takie trudne, mimo to, że mam ponad trzysta dwadzieścia tysięcy speeda, znaczy po prostu trzysta tysięcy speeda i powinienem jeszcze bardziej, jeszcze lepiej no, sobie sprawować, to jeszcze gorzej chyba się sprawuje. Może wydam e, to, te, tego speeda na, na odcinku, ale wątpię bardziej. Nie wiem, nie wiem czy powbijam. E, przyjdę do tej gry raczej jutro. Nie wiem, czy ją nagram, wątpię, ale ogólnie spróbuję sobie, znaczy trochę sobie pogram, raczej jutro.
Znaczy tak co najmniej pięć minut, aby troszeczkę nabić. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Sorry za ten cringe'owy odcinek. Po prostu dzięki za oglądanie. Do zobaczenia i cześć.